Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Greg i zapraszam was już na trzecią bodajże solówkę em, w grze Battlegrounds. Coraz lepiej, mogłoby być naprawdę dobrze. Tak zwana złośliwość rzeczy martwych, o czym będę mówił właśnie w trakcie ro- tej rozgrywki. Po prostu jestem tak zły na siebie, co się stało, ale cóż, y, może jak będziecie chcieli zobaczyć przynajmniej y, urywek tego, o czym mówię, to dajcie mi znać w komentarzach. Zamieszczę to przy najbliższej okazji, przy następnym nagraniu e, z Battlegroundsa. A tymczasem takim smutnym, wy jeszcze nie wiecie co, o co chodzi, ale za chwilę się do, dowiecie. Takim smutnym akcentem zaczynamy tą rozgrywkę, która była dobra. Mimo wszystko było fajnie. Bawcie się dobrze. Gdzie dzisiaj te tanie linie lotnicze nas zabiorą? Oto jest pytanie. Lecimy sobie z dołu. Tak trochę pod kątem ścinamy. Tu będzie dużo osób oczywiście wyskakiwało. Tak jest, jak zwykle y, to bywa. Tutaj siedzi brygada, ten bez koszulki, ten bez włosów. Yy, Okej. Dobra, zobaczmy sobie, lubię ten widok. <clears throat> Zobaczmy sobie, gdzie byśmy mogli wyskoczyć. Chociaż tu, kurde, mogliśmy, cholera. Albo może tutaj. Albo tutaj. Albo tutaj, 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 nie wiem. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiecie co, chyba tutaj wyskoczę. Teraz. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? To jest tam. Jezu, jak ścina, ciężko jest ustawić. Walczę. Tutaj jest. Dobra. Łepek do dołu i ciśnij, chłopie. Ło. Pierwsza osoba, jak to wygląda. Uuu. Nice. Dobra, mamy cztery domki większe. Jedną jakąś taką mniejszą chatiencję. Ogarnijmy sobie najpierw ten duży. Bo może on jest akurat mniej trefny.
A może i nie. Zobaczymy, tutaj coś jest. Mamy ammo? The hell? Nic tu nie ma. No dobra, amunicję mamy. Teraz by się przydało. Dobra, mamy tutaj... Dobra, Uzi, niech będzie na razie to Uzi. Tak chwilowo. Chwilowo Uzi niech będzie. Dobra, hełm ten sam. Dobra, jest przynajmniej... Jest przynajmniej plecaczek. Nice. Okay. Dobra, jeszcze by się jakaś kamizeleczka przydała i już byłby, byłoby cacy, tylko zamiast tego Uzi mogłoby wyskoczyć coś na podobie kałacha przynajmniej. O, ten plecaczek, ja mówię. Kamizeleczka, nice, nice, nice. Jest dobrze. Dobra, tutaj zobaczmy to pomieszczenie. Pomieszczenie jest, o, wyposażone w celownik. Zawsze się przyda celowniczek, nice. Tam już się łupią. Dobra, niech oni się tam e, bawią. siedemdziesiąt osiem zostało. Uzi jest chyba tylko dobre wtedy, kiedy atakujemy kolesia, który nie ma broni. Takie jest moje przekonanie. Okej. Wniosłem inną broń. U, co to jest? No weźmy sobie. Ogarnijmy. O, celownik to nawet nie, nie ten, nie zapycham, wiecie, bo nie planuję pozostać dłużej z tym Uzi. Albo wiecie co, ja sobie bym zmienił na to. Ona ma więcej kulek. No to tylko dwie. Zawsze jakaś tam nadzieja na budowanie wroga większa. Bliskiego dystansu oczywiście. No i tutaj mamy. Tak. No i tutaj nie ma szału. <clears throat> Uzi i shotgun. Także bez, <clears throat> bez szaleństwa zbytnio. Dobra, my jesteśmy w strefie, chociaż jesteśmy. Jesteśmy akurat w takim miejscu, gdzie oczywiście musi być zrzut. Łupić musi nam coś na łeb. Ale dobra, my sobie tutaj posiedzimy, bo jesteśmy w strefie. Może to zaraz, zaraz minie. O, no i to już możemy, i to już możemy inaczej rozmawiać. To już wiadomo, zamiast Uzi sobie zmienimy to oczywiście na to. I tutaj już sobie damy celownik dodatkowy.
Gdzie to jest? Dodatkowy magazynek i jest ok, już troszkę lepiej. Zmienimy oczywiście na serię, bo... O, kamizeleczka na drugim. No, ta miejscówka e, o niebo lepsza. Jakieś są konkrety przynajmniej. No ale daje czadu. Fuck. Prosto w moją chatiencję. Dobra, przemieśćmy się do tej chatki. Może nie dostaniemy. Swoją drogą ciekawe, ile by to zabrało. Ale przekonajmy się może kiedy indziej. Niekoniecznie dzisiaj. I niekoniecznie teraz. A myślałem już. No tak, przecież akacz nie ma dodatkowej rączki. Dobra, podnieść to. Tego nie potrzebujemy. Tego też nie potrzebujemy. Tutaj nie ma nic. Też. O, U M P. No to U M P można tutaj ładnie wcisnąć, nie ma problemu. O, tutaj mamy rączkę U M P ku. I tyle, nie? Okej. I dodatkowy magazyneczek. Nice. Nice. Dobra, podnośmy. O, jest. Środki przeciwbólowe. To już jest git. Dobra, zmieńmy sobie na tego kacza. Idziemy na górę. Bo tutaj nie ma. I, i dobrze. Dobra. Mamy jeszcze jeden celownik, ale to nie mamy miejsca nawet, tak? O kurde. Patrzcie, mamy miejsce. E, dobra, to możemy wywalić. Zostawimy. I to możemy... No to nie do końca. W sumie ten pistolet, on jest tylko tam po to, żeby, żeby był według mnie. Podniosę. Takie dziwne. Teraz, teraz mogłem podnieść, nie? Że już, już jest napisane, że mam mało miejsca, ale, ale okej. Dobra, ta miejscówka byłaby ogarnięta. Mamy ile? Yy, strefa już się zbliża? Zaczyna się zbliżać, tak. Mamy gościa. Chwila skupienia. Wyjrzał przez okienko.
Powiem wam, że strasznie ten celownik szybko działa, kurde. Że bardzo duży sens jest. Dobra, obił mnie raz. Ale ostatecznie, e, ostatecznie mam jedne środki, tak? Zobaczymy, co on ma. O shit. Następny. Nie, pojechał. Pojechał, dobra. Chyba. Gdzie on był? Zobaczmy, co on ma. Podnieś. E, e, e. U M P. Dobra, miał U M P K tylko. Podnoś to wszystko. A na razie... Kurde, miał tylko U M P K, szkoda. Dobra. Jeżeli chodzi o niego, to by było tyle. Też tych bandażyków nie można używać, kurde, jak mamy tyle H P. Środków przeciwbólowych mi szkoda jest brać. Czekajcie, może on miał... Bo ja chociaż nie widziałem, nie miał Red Bulla, nic w tym rodzaju. Nie miał. Nie miał żadnego Red Bulla. Dobra. Może znajdziemy w tym następnym pomieszczeniu coś. Chociaż nie, czekajcie, tu byliśmy przecież. No tak, dobra. E, tu mamy ogarniętą w takim razie tą miejscóweczkę. Coś znaleźliśmy, nie jest, nie ma tak najgorszej, nie ma najgorszej lipy. Dałby się mimo wszystko gdzieś przenieść, kurczę, bo lipa tutaj, na przykład tutaj, albo całkowicie tam. Ja bym bardziej cisnął ku, ku środkowi, kurde, albo, albo tutaj. Daleko jest znowu. No, zobaczymy zresztą, chodźmy sobie. Mamy... Nie. Samolot leci. Zaswędziało. Kichawa mnie zaswędziała. Tam leci, a daleko jest. Nie, wiecie co, ja nie będę ryzykował. Ja sobie wezmę te środki. One mi dadzą e, sporo, wyleczą mnie, a, a nie będę patrzył na ten pasek, który jest wybrakowany, bo tego nie lubię. Dobra, tutaj mamy jakieś otwarty teren, jest kurde. A tam jest zrzut. Niech oni sobie tam biegną, jeżeli chcą. Dla nas to jest zdecydowanie w tym momencie za daleko, tym bardziej, że nie mamy żadnego środka transportu.
No ale okej. Wiecie, co chwilę się patrzę, czy nagrywam, bo ostatnio, wczoraj właściwie nagrywałem i okazało się, że O B S mi się zwiesił. No ale to jest logiczne, bo kurczę, wygrałem, byłem pierwszy normalnie i zaczaiłem się, że jest zwieszony praktycznie pod koniec. Dwóch chyba ostatnich e, zabiłem. Zabiłem ogólnie pięciu i zacząłem nagrywać właśnie samą końcówkę. No i trochę lipa, kurczę. Tak jak zawsze jest, wiecie. Nie może nigdy być tak, jakby się chciało. Ale spoko. Mam cichą nadzieję, że damy radę tutaj... A, to już mam. Damy radę tutaj wycisnąć pierwsze miejsce znowu. Czemu by nie? Dobra, ta, ta, ta miejscówka według mnie ona jest dobrze tutaj zbuszo-, zboszołowana. Buszołowana. <clears throat> Tak. Te worki normalnie. Nie lubię tej miejscówy, dlatego że... No wiecie co, już mamy... O, patelnia! Ochrona na tyłeczek. Dobra, jeszcze ammo do U M P K. Zobaczmy sobie... E, my jesteśmy przed samą strefą. Zawaliście, powiem wam. Zawaliście. I możemy spokojnie sobie tutaj jeszcze upgrade'ować naszą, naszą postać, jeżeli chodzi o ekwipunek. Ok. Tak. Shit. Dobra. Mamy drugiego. Nie możemy podnieść? O co chodzi? To moje jest. Pierdziele, masz jakiś lepszy plecak, chłopie? O, o, nice. No i mamy niezły teraz, niezłego upgrade'a dostaliśmy w tym momencie. Jak on miał broń jeszcze? Ech, miał lipną broń. Ale dobra. Zobaczmy sobie, czekajcie, zamknijmy sobie te... Już jesteśmy w strefie teraz w tym momencie, mam rację? Minimalnie, ale jednak w strefie. E, dobra, mamy środki przeciwbólowe, mamy Red Bulla, fajnie, mamy pięć apteczek, nice. I... Hmm, no właśnie, ten scope, on jest dobry, tylko gdzieś blisko są. Muchy mi tu jakieś latają. Próbują mnie rozproszyć, ale nie dam się.
Przenieśmy się do tego piętrowego, gdzie można w nim lepiej widać. I pootwierany cholera. Stawa, pozamykać drzwi. Ciągi do sprawy, wiecie jak jest. Dobra, tego nie potrzebuję. Mogliby jeszcze tak zrobić, że... Patrzcie co jest. Jest dobrze. Dobra. Yy, to do tego sobie byśmy dali tego skopa. Świetnie. Dobra, mamy M cztery. Teraz jeszcze tylko ammo do niej by się trochę przydało. Mało miejsca. Po co mi tyle tych celowników? Tego grzyba. Dobra, ile mam tego ammo? trzydzieści. To nie było ammo przecież. Kota. No to nie wiem. Było, ale się zmyło. Dobra, mamy na razie trzydzieści kulek. Jesteśmy w strefie. Czekajcie, zobaczmy sobie. Ona już się zbliża. Dobra, niech się zbliża. To sobie tutaj poszukamy. Mamy już M cztery. To jest piękne. Dobra, znowu. Dobra, tu nie chcę i spadamy stąd. Celownik, celownik, dobra. Okej. Dobra, na razie przełączmy sobie na akacza, jest bezpieczniej, bo mam zdecydowanie więcej ammo w nim. Tutaj nie mamy nic za, cieka- za bardzo ciekawego. Tutaj jeszcze możemy do, do, dopodnieść sobie. Okej. Dobra. Dobra, zobaczymy sobie, gdzie będzie strefa. O, tu już jeszcze chwileczkę. Czemu cały czas to naciskam? Tak, jeszcze chwilkę i będziemy wiedzieć. Mamy trzydziestu dziewięciu graczy w tym momencie na serwerze. Słyszę. Tutaj coś tu podjeżdża. Następny.
Delikwenci jadą. Oni uciekają po prostu przed strefą. No. Gdzieś w tamtym kierunku strzelają. We mnie strzelał? Serio? Słyszałem rykoszet tutaj w tym kierunku. Dobra, zobaczmy sobie, gdzie jest następna. O ja pierdzielę, panowie. Musimy ruszyć stąd. Niedobrze. Nie mamy żadnego środka transportu. Jesteśmy na otwartej przestrzeni. Cholera. Mamy daleko strefę. Bardzo daleko. W ogóle idziemy... Niedobrze idziemy. Ja bym skręcił w tą stronę. Kurde, pełno zabudowań. Tam na bank są. Też jeden plus, bo można byłoby tutaj znaleźć jakiś... Może. Jest zawsze szansa na to, żeby znaleźć jakiś środek transportu, ale ryzykować nie bardzo. Nie chcę. <clears throat> Dobra, porobili się, widzę. Patrzę, byśmy weszli. Daleko, już tak prawie w połowie. Później są, kurde, jest, jest ta górka. Ojej, oj. Tutaj otwarci mega. Jeszcze rozglądam za jakimś pojazdem. Nic tu nie ma. Często przy ulicach, głównych właśnie drogach stoją motory na przykład. pięć sekund. Serio? Ja pierdzielę. My jesteśmy kawał drogi. Chowajmy sobie bronią, trochę szybciej biegnie wtedy.
Trochę w tą stronę. Jeszcze w tą stronę. Niestety musieliśmy tak dookoła trochę przejść. Ta strefa nas chyci, coś czuję. Albo ktoś inny nas chyci, nie? <clears throat> Okej, dwudziestu ośmiu na serwerze zostało. Run, Forest! Run! No dobra. Gdzie my jesteśmy? No już jesteśmy przy, blisko strefy i już niebieską widzę też. Zbliża się nieuchronnie. Dobra, wiecie, ja już sobie tutaj na wszelki wypadek wyciągnę kałacha. Tutaj są jakieś zabudowania. No to chętnie po, popatrzył, co tam jest, ale, ale bliżej środka bym chciał teraz dojść. Okej, zaraz sobie zobaczymy, gdzie jest następna. Kurde. Patrzcie, co się dzieje. Jesteśmy cały czas poza strefą normalnie. Masakra. Teraz może szybciej tutaj dojdziemy, bo jesteśmy już rozgrzani. O nie, tam coś jedzie. Oby sobie pojechał. Dobra, pojechał. Mógłby nas podrzucić. I teraz tą strefę wejść, to już jest mała e, powierzchnia. Tam gdzieś się skitrać w dobrym miejscu, kurde. Ja bym proponował, wiecie co, na otwartym terenie, tak jak jest tutaj, byśmy się położyli. Też nie. No bo jak się położymy, to nie będziemy mogli celować, bo te krzaczory będą nam przeszkadzać. Owies będzie nam przeszkadzał. Dobra, jesteśmy w strefie, teraz tu by się przydało gdzieś zakitrać. W jakimś krzaczku albo co. Wiecie co, zobaczmy sobie. Tutaj są zabudowania naprzeciwko nam, naprzeciwko nas. Będzie na tej górce. By się przydało na tą... O nie. Przydało na tą górkę wjechać. E, wie, wejść. Ten koleś, co nas mijał. I on pojechał. Nie widzę go teraz. No fajnie, kurde, szybko się może przemieścić. Zazdroszczę mu, powiem wam. Że naprawdę mu zazdroszczę. Dobra, ta strefa będzie szybko uciekać.
Tam przy jakimś krzaku tutaj. Zobaczymy, gdzie będzie następna strefa. Wtedy się najwyżej przeniesiemy. Cichaczem trochę sneaky biki zrobimy. W cieniu. Gdzie nas mniej widać. Gacie mogłem zmienić, bo białe świecę się jak psu jajca. Dobra, jeszcze zrzut dodatkowo. Strefa już się zamyka. W środku, więc spoko. Tutaj ładnie zrzut, jakbym dostał, tak, tak, to by było naprawdę cudnie, nie? Tak obok mnie, ciach. Gdzie jesteś? Wypuściłeś coś? Patrzcie tu. Wierzycie w to? Ja tu sobie poczekam. Oni będą tutaj po to, po to cisnąć. To jest centralnie przy mnie. Chowajmy się pod ten krzaczek. Ja nie będę pod, po to szedł, nie ma szans nawet. Według mnie to byłoby głupie rozwiązanie teraz, tym bardziej na takiej małej strefie przy trzynastu osobach żyjących. My sobie tutaj poczekamy na kogoś, kto będzie chciał to sobie dziabnąć. Nie ma szans, żebym się wychylał. Trzeba patrzeć dookoła. Strefa się zamyka, oni mogą na plecy nam wyjść. Mogą. Na pewno to zrobią, bo z tamtej strony się strefa właśnie zamyka, cholera. Tam gdzieś strzelają. Patrzmy sobie. Tutaj już na pewno ktoś na to sępi, według mnie. Ten koleś, co tym samochodem jechał, mógł mieć snajperkę. O, już go łupią. Go podjechał. <laughs> Nice. No i właśnie tak jak mówiłem. Chociaż powiem wam, króciło mnie, kurde, żeby tam podbić, nie? Ale nie. Lepiej nie. Okej. <clears throat> Siedmiu zostało. Sniki biki dalej. Patrzymy dookoła, ale tutaj cisza. dziesięć sekund mamy. O kurde, ktoś mnie zobaczył chyba.
Nie wiem skąd. Ja pierdzielę, nie wiem skąd. No to, no to, no to po mnie jest. Nie wiem skąd, nie mam pojęcia. To jest właśnie to. Szóste miejsce, ale i tak nieźle tak naprawdę. Szóste, aha, no tak, bo było sześciu, czyli ja jeden to siedem. Dwóch graczy porobionych, siódemeczka. No nie było pierwsze miejsce tak jak ostatnim razem, ale i tak jest nieźle.